Witam was w Kangurku KAO 3, Tajemnica Wulkanu. Zaczynamy nową grę.
Gadżet zamontował w samolocie nowy silnik. Mówię ci, to będzie czad. Mam dobry klimacik na testowanie. Będę sprawdzał, czy jest wszystko gites. Przelecisz kolejno przez wszystkie chmurki i zobaczymy, czy jest ok.
O kurde.
Na radarze zobaczysz, gdzie jest kolejna chmurka. Sterowanko czaisz? Strzałka lewa to w lewo, prawa to w prawo. A teraz najlepsze ziom.
O Boże.
Dajesz strzałkę w dół, a ten leci do góry. Dajesz strzałkę do góry, a ten opada. <laughs> Niezła jazda, ale się można przyzwyczaić.
No super bardzo, nienawidzę takiego sterowania. Ale się przyzwyczaję, no. Oj, oj, oj! Gdzie jest ta chmurka? Uuu! Może muszę mocniej wykręcić. Spokojnie. Spokojnie jak na wojnie. Damy radę. Kurde, pelikan w samolocie, nie? Czego to nie wymyślą. Okej. I co, to ostatnia chmurka? No, nie w tą stronę. Dobra, tam jest wyżej. No dobra. Dało się przyzwyczaić. Jest okej. Pyk. No już się trochę ciemno robi. Pyk. Dawaj, dawaj. Dobra. Teraz wyżej. Dobra, nie jest tak źle. Co jest? Przeleciałem przecież. No. Co to było? Chmurka zmyliła. Ile pelikanie jeszcze tych chmurek będzie? Okej. Idę coraz wyżej.
Wypas koleś!
Nice.
Ładnie ci to poszło. Teraz może lukniemy sobie, co jest w wulkanie. Nigdy nie widziałem.
Oj, to nie jest dobry pomysł.
Przeleć nad kraterem.
Nie zapiąłem pasów!
O Boże!
Spadam! Ratuj!
No nie wierzę i trzeba uratować pelikana. Zawsze się zapina pasy w samolocie. Coś ty se myślał. Coś ty se myślał. Co to są? Aha. To są nasze kulki do zbierania. Okej, widzę, sterowanie jest prawie takie same. W którym się skacze? Naciśnij przycisk akcji? A który to jest przycisk akcji? Którym ja skoczyłem? O Jezus. Chwila. W którym się skacze? Altem? Nie no, skok jest S? Serio? Muszę zmienić sterowanie. Na takie jak było wcześniej. Spacja. No weź. Spacja. Rozglądanie się weź mi nie wiem na co. A co to jest alt? Rozglądanie się weźmy na kontrol. Powiedziałem kontrol. A, bo rzut jest pod kontrolem, to nie. Rozglądanie weźmy na tabie. Bo tak. Ale co to jest ta akcja, to zaraz sprawdzimy. A to jest skacz, że tak skacze, no dobra. O Boże, serio? No to widzę, zaczynamy dobrze. No i jest, skacze nasz kangurek pięknie.
Lotek zaginął, jakieś potworne potwory powychodziły i sieją zamęt.
Lotek.
Rozmawiałeś już z kapłanem, on jest łebski gość, coś wykombinuje.
Czyli do kapłana musimy iść, no dobra. Tam jest kapłan, rozumiem. Mam nadzieję, że tak. A nie, tam jest kapłan pewnie. Ale dobra, pozbierajmy kuleczki. Tu jest jakiś pan warsztacik. Zobaczmy, co on tam ma dla nas.
Co my tu mamy?
Jak to się stało, że Lotek wpadł do wulkanu? Czy zachowaliście wszystkie środki ostrożności? Jak widać, nie.
Tak.
Karygodne! Chyba najwyższy czas porozmawiać z kapłanem.
Do niego właśnie zmierzam. Hop, hop, hop. Dobra, idziemy. Widziałem, gdzie jest kapłan. Tylko pozbierajmy jeszcze te gumy balonowe, czy co to jest. Nie wiem nawet, jak to nazwać. Ja nie wiem, czy w tej grze, co grałem, znaczy w rundę drugą, czy nie jest grafika ładniejsza. Bo tu mi się nie zdaje taka bardzo wyraźna. Chociaż nie wiem, mogę się mylić. Dobra, chodźmy do tego kapłana. Niech coś się dzieje, nie? Niech coś się dzieje. Siemandero!
Ładnie, ładnie. Co to będzie? Co się z nami stanie? Lotek zginął. Jakieś straszydła powychodziły z wulkanu.
Nie zginął!
O, witaj. Miło cię znów widzieć. Choć w sumie to czy tu jesteś pierwszy raz? Czy my się znamy? A, to ty. Mieliśmy rozmawiać o młotku, no, znaczy się Lotku. Więc z tego, co pamiętam, to od małego był, no tak, wypadek miał. Straszna sprawa.
Ale do rzeczy. Kolega kangur nie ma czasu na pogawędki.
Tak, trzeba mu pomóc. Musimy go uratować. Zastanówmy się. Już wiem. Tu zaraz za mną jest przejście do wnętrza wulkanu. Dawno nieużywane. Otwarcie bramy to już prosta sprawa. Trzeba tylko zdobyć 4 artefakty rozrzucone to tu, to tam. Jeśli dobrze pamiętam. Zdolny jesteś, poradzisz sobie. Dla mojej pewności przejdziesz kilka testów. Udaj się na plac treningowy i wróć ze świetlikiem.
Okej. Czyli 4 artefakty muszę zebrać i wtedy wejdziemy do wulkanu. Czyli ta gra też nie będzie jakaś długa. Też pewnie tak 8-10 odcinków. Dobra, to jest plac treningowy, rozumiem, tak?
Aby podskoczyć, naciśnij skok.
No wow! Dobra, ja może nie będę tego czytał. Znaczy tego odpalał, bo ja już tu w większości wszystko wiem. A tu co mi powiesz?
Aby podskoczyć wyżej, naciśnij skok dwa razy.
Dzięki, kurde, nie domyśliłbym się.
Naciskaj wielokrotnie atak 1 i rozbijaj beczki.
A tak jeden. O, a to co to jest? Jakieś nowe orby.
Teraz musisz przeskoczyć na drugą stronę i jednocześnie rozbić beczki. Naciśnij skok, a potem atak 1. Nie zapomnij trzymać strzałki do przodu, żeby maksymalnie wydłużyć skok.
Dobrze.
Ho!
Okej. Nie było to jakieś trudne. A już mi nie zbiera tych orbów.
Naciśnij atak 2, żeby się szybko przemieścić.
A czym jest atak 2? O!
Naciśnij.
Nie! To było pod D. Tu jest pod D. O Boże. Kto to wymyślił? Żeby pod D to dawać. No ale dobra. Dobra, blisko było. Okej.
Podskocz pod pajęczyną. Złapiesz się jej automatycznie.
No shit. Ach, te drzewa podpowiadajki, no. Dobra, to też easy. Ciekawe, co te orby mi dadzą, jak dojdą do końca. Się zastanawiam. Okej. Oj. Super. Hehe. Też było wiadome. Już nie potrzebuję waszych nauk, drewnie. Ja jestem sam sobie nauczycielem. Co to kurde jest? O którym się teraz rzuca, nie? Którym się rzuca? A, kontrolem. Dobra. Przypomniało mi się. Czekaj, pozbieramy jeszcze tutaj. Kamery się nie da obracać, ona sama się obraca.
Świetlik schowany jest w roślinie. Użyj atak 1, żeby go obudzić.
Dobrze.
Brawo! Wracaj z powrotem do wioski. Świetlik podąży za tobą.
Okej, to wracamy. Na razie wydaje się spoko, nie jest trudno. Mam nadzieję, że nie będzie... O, fuck.
Mam świetliczka. Proszę, szamanie. Oto on. Cały i zdrowy.
Brawo! Udało się! Pokonałeś złe moce dzięki tobie i twojej odwadze. Wioska jest uratowana. Co ja mówię? Cała planeta!
Jak zwykle przesadzasz. Przecież to jest dopiero początek podróży.
O, przepraszam. Chyba się pospieszyłem. Zatem, mój drogi, aby zdobyć pierwszy artefakt Ziemi, musisz odwiedzić ogrody życia. Pamiętaj o zbieraniu duszków lasu. Będą nam bardzo potrzebne. Bez nich nie będziemy mieli wystarczającej mocy, aby wykorzystać artefakty. Wystarczającą ilość uzyskasz, kiedy na ekranie zielony pasek wypełni całą przestrzeń dookoła poszukiwanego artefaktu.
No widzisz, czasem potrafisz coś konkretnie powiedzieć. Ciągle muszę go pilnować.
Okej. Czyli te duszki mocy trzeba zbierać. No dobrze. To chodź, świetliczku, otwórz mi tutaj. I do ogrodów, tak? Ogrody! Dobra, duszki. Już mam 80, więc nieźle, nie? Co to tak się tarmosi?
Ja.
O Boże, co to jest? Tu też jest jakieś przejście. Jezu, nie wiem gdzie iść. Dobra, może najpierw tutaj. Jezu, ile to jest przejść. Jeszcze gra bardziej rozbudowana, widzę. Aha. Ale tu mi nic to nie da. Dobra, czyli nie tutaj. Czyli muszę iść tam do tego zwalistego drwala. No okej, musimy zabić tego. Weźmy więcej dynamitu. Gdzie jesteś? O, już leży. Okej. Czyli 3 strzały z dynamitu go kładł. O, co to jest?
Ale brzydkie to. Brzydkie małe stworki. Siema. No wiem, że to jest życie, tak? Co ja mam z tym zrobić? Brawo. Naciśnij przycisk akcji, aby podnieść obiekt. Rozumiem, że mam rzucić w ten kociołek. <clears throat> Przerzuciłem. Przepraszam. A, tu jest jeszcze kociołek, o. Dobra, jeden. Nie wiem, co to mi da, ale zaraz sprawdzimy. Musimy uratować pana Lotka. Lotka, psotka. Okej, i ostatni jest tam dalej. Chyba dojdę. Tylko żebym trafił. Oła! Alem, żem dostał. Nie, no już nie ma więcej, już wszystko. Tam na górze jest świetlik. Tylko tak się zastanawiam, co teraz. To są jakieś liany. A, dobra, tam było wejście, dobra, tam są liany na górze. Nie zauważyłem. Ale fajnie, że tu jest cykl dnia i nocy. Dobra, to trochę się poślizgamy. O Boże, tylko nie to. Pół godziny teraz tu spędzę. Na bank. No serio? No weź to! KAO! Ale to będzie... O Jezus Maria. Już to widzę, ile ja tu będę robił faili.
Nie! Nie! Boziu! Trzymajcie mnie, bo po prostu nie wytrzymię z tym sterowaniem. Czemu sobie nie mogę obrócić kamery jak w drugiej części? Dobra, spokojnie. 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 Damy radę, robię to. Nie! Nie widzieliście tego, przewincie sobie. Nic nie było widać. Za pierwszym razem. Za pierwszym razem to zrobię, zobaczycie. Teraz to już jest ostatnia szansa, zrobię to teraz. Patrzcie na to. No, okej. Dobra, teraz. <clears throat> Znaczy nie teraz, bo mi się oczy zamknęły. Nie widziałem, gdzie skaczę, ale dopiero teraz. Liczymy od teraz, nie? Teraz się uda. Ja to wiem. Kogo ja chcę oszukać? Nigdy mi się to nie uda. No czemu on nie skacze teraz, jak skacze ja nim skacząc spacją? Jezu, my tu spędzimy 500 lat. No, jak ci skaczę raz, to czemu drugi nie mogę? Ej, coś tu się popsuło. Jakoś wcześniej to lepiej działało. No, widzicie to? Ja naciskam dwa razy, a on dopiero skacze potem drugi raz. No, ty jesteś jakiś nienormalny, KAO? Tak ci aż musieli spieprzyć sterowanie w tej trzeciej części? Dobra. Teraz to już na luzie. Dobra, tylko skupienie. Tak jest! O Jezu. Co to jest? Zapisik? Chyba tak. To był zapisik. O Boże.
Jezu, go nie można dotykać. Ale życia straciłem. Dwa życia straciłem, nie? Wkurzające są te potworki. A dzięki nim mogę życie odzyskać. Dobra, mam. Czyli 30 i jedno życie, okej. Okej. Boże, KAO, proszę cię. Nie rób takich rzeczy. Nie, nie mów, że tam od nowa muszę. Proszę, nie. Co się podniecasz? I tak zginąłeś, i tak. No to bardziej te dynamity się przydadzą niż... No. Tak to lepiej działa. Jezu! Czemu ja takie fejle popełniam dzisiaj? Co się dzieje? Myślałem, że więcej się nie da faili popełniać, a tu proszę. No tu jednak się da popełniać, wystarczy być mną. Masakra. Nie, dobra. Więcej nie dotykam. Uuu. A to ja sobie mogę przejść nawet tak o. Że tutaj i tutaj. Ale to chyba tylko do powrotu potem. Jak dobrze rozumiem. Nic nie widzę.
Dobra. Możemy tam iść. Proszę cię teraz, kangurku, spokojnie. Bez pośpiechu. Odwróć, odwróć się, proszę. Nie! Jezus, jeszcze mi wywaliło grę do paska. O Boże, co się stało? Jezu! KAO! Przepraszam. Przepraszam. Nie wierzę, co się w tej grze dzieje, nie? Jeszcze te cholerne zapisy długie. Odwal się. No giń! Byłem tak blisko. Już byłem tak blisko. Ta kamera działa tak do dupy. W dupie to mam. I walić was wszystkich. Tu jeszcze mamy, zbierzemy sobie 170. No i super. Tam mamy kolejny namiocik. Co to jest? To się da pokonać? Jezus Maria. Oła. Wielki gargulec jakiś. Ło. Ledwo. Okej, wróćmy sobie tu po żyćko. I po dynamit, bo on jest bardzo przydatny. Okej. Teraz tu na górę i do namiotu. I zakończymy odcinek z tym failem moim. Będziemy kontynuować w następnym. No to co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Do następnego odcinka Kangurka. Cześć.